Nic w życiu nie wydarzyło się Jezusowi w taki sposób, który byłby zewnętrzny do Jego wyborów, do Jego decyzji. To jest sposób życia, który On wybiera. Wybiera nie jako dopust boski, tylko wybiera jako drogę do rozwoju. Gdybyśmy poczytali tę Ewangelię o jeszcze jeden werset, bo skończyliśmy, to jest drugi rozdział Ewangelii Łukasza, skończyliśmy na wersecie 51, ale 52 mówi, Jezus wzrastał w mądrości, w latach, w łasce u Boga i u ludzi. Wzrastał. Jezus wybiera tę przestrzeń, do której schodzi niby w dół, którą mamy ochotę odbierać jako upokorzenie. Nie? On wybiera to miejsce jako miejsce wzrostu, jako miejsce swojego rozwoju. Właśnie tak, właśnie te 20 lat spędzi tam, rosnąc ku swojej misji, rosnąc w mądrości, rosnąc w łasce u Boga i rosnąc w łasce u ludzi. My łatwo słuchamy tej Ewangelii, jednocześnie zobaczcie, że tworzymy rzeczywistość, która jest dokładnie opozycyjna do tego, nie? Jak dzisiaj się chce przekazać mądrość dziecku, to się je posyła do szkoły. Pokażcie mi szkołę, którą Jezus skończył. Ludzie, którzy go słuchali, kiedy był dorosły, to mówili, i co u niego za mądrość? Ale nie byli w stanie wskazać żadnej szkoły, w której by się uczył. Jedyne, co potrafili przy tym pytaniu powiedzieć, czy to nie jest syn cieśli? Nie? A my wysyłamy z domu, nie? Po mądrość poza domem. Też po łaskę wysyłamy poza dom, nie? Do kościoła, czasem też do szkoły, na katechezę.